Zapraszam Państwa na drugi odcinek z cyklu Portrety kwiatów Ludwika Jerzego Kerna, łączące w sobie dowcipne, poetyckie opisy różnych kwiatów. Dziś portret tulipana zilustrowany poprzez treść. Co się tyczy jaśnie pana tulipana, to tulipan udowadnia w sposób śliczny, że cebulka urok ma nie tylko podsmażana, ale również kryje w sobie wielki walor estetyczny. Może na to porównanie ktoś się żachnie, że cebulka podsmażana zawsze pachnie. A tulipan, jak to sporo ludzi wie, jeden pachnie, ale inny już na przykład nie. W tym momencie jedną ważną prośbę wniosę. Otóż nie szturchajmy jaśnie pana tulipana nosem, gdy przed nami cały czar i wdzięk roztoczy. Nos nieważny, niech się cieszą nim dosyta oczy. A z pewnością już radości będziesz miał bez liku, kiedy ujrzysz je na klombie w zwartym szyku. Pierwszy szereg wyprężony, za nim dalsze. I cześć wszystkie ci oddają, jak monarsze. My naturalnie przechodzimy obok godnie, jak persony jakieś ważne. Nie jak byle tam przechodnie. Nie znam bowiem nic milszego, proszę pań, proszę panów, niż kompania honorowa tulipanów.